Chciałam gdzieś się ukryć przed słońcem, ale od rana nigdzie u mnie nie ma cienia. Słuchajcie, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na temat zapylania truskawek, jak zrobić, żeby się wszystkie ładnie zawiązywały. Pod ostatnim odcinkiem, gdzie pokazywałam Wam, jak zapylać pomidory, bardzo dużo pytań padło na temat tego, jak zapylać pozostałe warzywa, jak zachęcić pszczoły do tego, żeby przylatywały do tych kwiatków i je zapylały. Niektóre rośliny są mniej atrakcyjne z pyłkami i pszczoły niechętnie do nich latają. Ale jest kilka sposobów na to, żeby po prostu te pszczoły zachęcić do tego. Słuchajcie, wiecie doskonale, że ja w tym roku staram się prowadzić mój ogród ekologicznie, najbardziej jak się da. Chociaż no nie zapieram się, jeżeli wejdzie mi jednak zaraza ziemniaczana, to bez wahania opryskam moje pomidory jakimś silniejszym środkiem, no bo nie chcę stracić wszystkich moich plonów. W porównaniu z tym, co można kupić na jakichś tam ryneczkach, to moje pomidory, jak będą raz nawet opryskane jakimś środkiem chemicznym, to i tak będą dużo lepsze, no umówmy się. Na poprzednich odcinkach, gdzie pokazywałam Wam obejście mojego ogródka warzywnego, chociaż nie pokazałam Wam nawet połowy, wtedy zrobiło się tak gorąco, że nie byłam w stanie po prostu nagrywać, więc no przepraszam bardzo, ale nadrobię, postaram się w jakiś dzień wycyrklować, żeby po prostu obejść i pokazać Wam wszystko. Ale podziwialiście tam, jakie piękne mam pomidory, jakie piękne mam ogórki, pozostałe warzywa. No wszystko rośnie naprawdę pięknie i zdrowo. Używam w tym roku przede wszystkim od samego początku do produkcji rozsad lamp. Później wprowadziłam też, doskonale wiecie, kwasy humusowe i bakterie. Kwasy humusowe mają za zadanie to, żeby systemy korzeniowe się w roślinach bardzo ładnie rozrastały. Bakterie mają za zadanie, tak jak my mamy florę bakteryjną, nie dopuszczać do siebie tych złych bakterii, tylko uzupełnić całą przestrzeń tymi dobrymi bakteriami, bo jak zostawimy miejsce dla złych, no to bardzo szybko pojawiają się różne choroby. Czwarta rzecz, wprowadziłam nawozy ekologiczne z certyfikatem ekologicznym. Słuchajcie, to nie jest taki łatwy temat, żeby to wszystko odszukać. Wszystkie produkty, które używałam, macie w opisie tego filmiku. Dalej, co robię z moimi warzywami? Przede wszystkim stosowałam włókniny, żeby okryć te nasze warzywa przed tymi chłodnymi nocami, żeby temperatura takich bardzo nie wychładzała. No wszystko się udało, wszystko wygląda naprawdę rewelacyjnie. Także no szkoda, że nie spróbowałam części roślin traktować tak jak w poprzednich latach, a część <laughs> no, z tymi wszystkimi bajerami, bo pewnie efekt by był spektakularny. Po prostu od razu z góry założyłam, że to wszystko się musi udać, więc no po prostu opryskiwałam wszystko, bo jednak ja mam niewielki ogródek warzywny, więc wolałam po prostu wszystko traktować tak samo, niż część patrzeć, jak się męczy. Zresztą długo bym nie wytrzymała, bo na pewno bym je tam podratowała. Pod ostatnim odcinkiem, gdzie opowiadałam, jak zapylam pomidory, pojawiło się mnóstwo pytań, co zrobić, żeby zachęcić pszczoły do zapylania przeróżnych innych <laughs> owoców i warzyw.
Jest na to bardzo dobre rozwiązanie, też bardzo naturalne, a mianowicie algi morskie. Jak będziecie chcieli zamawiać algi, to zwracajcie uwagę na opakowaniach, na składy, ile tych alg jest w tych produktach. Ja mam taki produkt, który ma 50% alg. To jest bardzo dobry wynik, więc jeżeli będziecie gdzieś tam chcieli coś kupować, to też linki macie w opisie. Aczkolwiek no przecież nie zmuszam Was do tego. Możecie stosować środki jakie tylko chcecie, byle były one naturalne i z dobrymi składami. Teraz tak, nawóz z alg morskich bardzo mocno polecam Monty Don z Gardeners World. Na pewno oglądacie ten program <laughs> ogrodniczy, jeżeli macie domu. Monty Don bardzo często właśnie powtarza, jakie to cudowne właściwości mają algi. Doczytałam i no faktycznie <laughs> algi po pierwsze powodują, że rośliny lepiej znoszą stresowe sytuacje, czyli suszę, nadmiar wody, świetnie ściągają pszczoły, słuchajcie. Można znaleźć też nawet na YouTubie odcinek, gdzie pole rzepaku zostało opryskane algami, <laughs> a jedno tylko pole, a drugie pole nie. I te pszczoły po prostu wszystkie leciały do tego pola z rzepakiem, a znikoma ilość była na tym bez oprysku. Także no, słuchajcie, jeżeli macie problem z zapylaniem, to nic tylko wprowadzić algi. Algi można stosować też jako nawóz. Są rewelacyjnym nawozem do roślin, takim naturalnym, nie ma żadnego okresu karencji, prewencji. Dzisiaj zabieram Was w ogóle do moich truskawek, bo bardzo dużo osób w zeszłym roku, jak pokazałam odcinek, czy nawet 2 lata temu, gdzie moje truskawki były oblepione 70 sztukami i tam aż gęsto było na tym krzaku. Ja co roku stosuję nawóz do pomidorów, którym zasilam moje truskawki na samym początku sezonu. Dzięki temu truskawki po prostu bardzo obficie kwitną. W tym roku boję się, że przez to, że jest naprawdę bardzo wilgotno, szczególnie u mnie na działce, bo ja mam działkę taką troszeczkę na niższym terenie, tutaj mamy taką ziemię bardziej gliniastą, więc przy takich wysokich temperaturach, jakie mamy teraz, bardzo często zdarza się, że moje truskawki bardzo szybko łapią szarą pleśń. Stwierdziłam, że skoro moje truskawki są tak pięknie oblepione truskaweczkami, dodatkowo mają mnóstwo kwiatków, to opryskam je tymi algami, żeby zachęcić pszczoły, żeby mi ładnie zapyliły pozostałe kwiatki, a dodatkowo opryskam tymi bakteriami naturalnymi, żeby moje truskawki nie złapały szarej pleśni, bo co to za przyjemność cieszyć się tym, że na truskawkach jest mnóstwo owoców, a na końcu nie mamy czego włożyć do słoików na przetwory. Tymi bakteriami, które mają powodować, że rośliny nie będą tak chorować, możecie podlewać i opryskiwać. Pamiętajcie o tym, że zawsze siła rośliny pochodzi od korzenia. To, że robimy różne nawozy dolistne, to działamy tak chwilowo, pomagamy tej roślinie, ale najważniejsze jest już od samego nasionka, żeby ta roślina rosła silnie, zdrowo, żeby miała rozbudowany system korzeniowy. Bardzo ważne jest to, na jakiej glebie sadzicie. Także no, Jeżeli dopiero teraz wpadliście na ten odcinek, to cofnijcie się do samego początku, jak pokazuję, jak stosuję te kwasy humusowe. W sensie, no to, no, ja jestem, <laughs> znaczy wiedziałam, że będzie dobrze, ale nie, że aż tak. Chodźcie, pokażę Wam, jak mieszam te składniki. Zarówno algi morskie, jak i bakterie świetnie rozpuszczają się w wodzie, ale żeby czasami nie zdarzyła się jakaś tam grudka, która zapcha mi dyszę, to po prostu mieszam zawsze sobie te środki w wodzie w szklance i to już później wlewam do spryskiwacza. Jeżeli macie duże powierzchnie, to można to przelać do takiego dyfuzora do podlewania na przykład trawników tych, z tymi takimi nawozami płynnymi. I tam po prostu sobie wlać i razem z wężem sobie chodzić i podlewać większe powierzchnie. Nie wiem, czy wiecie, że rośliny, tak jak tutaj mamy liść od jabłonki, składniki pokarmowe nie czerpie tutaj z wierzchu, tylko od spodu. Więc jeżeli będziecie opryskiwać swoje rośliny, to warto jest ustawić te dysze od spryskiwacza pod spodem, żeby ta roślina jak najwięcej przyswoiła tych wszystkich składników odżywczych, które chcecie im dać. Jest mnóstwo środków naturalnych, które możecie stosować w swoim ogrodzie. Ja bardzo mocno odchodzę od tych wszystkich chemicznych specyfików, bo jeżeli da się ekologicznie, no to dlaczego tego nie wypróbować, prawda? Na razie działa, także jestem bardzo dumna z siebie, że w ogóle tyle osób zachęciłam do tego, żeby w ekologiczny sposób od tego roku prowadzić swoje ogrody. Idziemy, pokażę Wam, jak wyglądają moje truskawki. Nasze truskawki rosną koło trampoliny, więc nie mają łatwo. Jeśli macie dzieci, to doskonale wiecie, że one nie potrafią uważać. Zwróćcie uwagę na to, że krzak tej truskawki nie jest jakoś bogaty w liście, ale natomiast jest po prostu oblepiony truskawkami. Widzicie to? Na jednym takim małym krzaczku ja myślę, że tutaj będzie około 50 truskawek. I to nie jest jeden przykład. Mam tych przykładów dużo więcej. Kolejny mały krzaczek i kolejny oblepiony dużą ilością truskawek. Te algi i bakterie są produktem całkowicie naturalnym, więc nie musimy się martwić o jakiś okres karencji czy prewencji. Pamiętajcie o tym, żeby nasze rośliny opryskiwać raczej w cieniu, nie w słońcu, ponieważ nie szkodzą pszczołom, nie musimy się tak przejmować, żeby nie robić tego na przykład rano. One mają zwabiać nam pszczoły, więc nawet lepiej, jeżeli zrobimy to wczesnym rankiem. Ale pamiętajcie, że jeżeli zrobicie oprysk w słońcu, to bardzo często możecie popalić swoje rośliny. A więc albo zróbcie ten oprysk bardzo wcześnie rano, albo po prostu już po zachodzie słońca, gdzie już te słońce nie będzie tak palić naszych roślin. Najlepiej jest ustawić opryskiwacz, żeby robił taką lekką mgiełkę i opryskujemy nasze wszystkie owoce oraz liście od dołu.
Można śmiało założyć, że zarówno dla Was, jak i dla mnie algi są nowością i no, jeszcze nie do końca mamy je wypróbowane, jeszcze nie do końca wiemy, co z nimi robić, ale myślę, że skoro taki autorytet Monty Don, który już od wielu sezonów Gardeners World poleca stosowanie alg w ogrodzie, no to można w ciemno w to iść, prawda? Algami możecie opryskiwać swoje rośliny, żeby zachęcać pszczoły, żeby przylatywały do naszego ogrodu, żeby zapylały te rośliny, na których najbardziej nam zależy. Dodatkowo algi powodują, że te rośliny są bardziej odporne na suszę, na deszcze, na przesadzanie. Może macie jakieś takie gorsze sadzonki, które już ledwo zipią i te przesadzanie jeszcze by mogło je dobić. Na przykład przy kapuście bardzo duży problem jest, żeby ona faktycznie ten taki stresowy moment dobrze przeszła. Można też oczywiście algami nawozić, to jest świetny nawóz. Także testujmy, próbujmy. Na koniec sezonu zrobimy podsumowanie, czy się opłacało. <laughs> Do usłyszenia. Przy okazji jeszcze podziękuję Wam za 100 tysięcy subskrypcji. No słuchajcie, jestem przeszczęśliwa. Nie sądziłam, że w tym sezonie uda mi się to osiągnąć. Z konkursem, który dla Was przewiduję, poczekam, aż przyjdzie do mnie guzik od YouTube'a z okazji 100 tysięcy subskrypcji. Także no słuchajcie, kto jeszcze mnie nie subskrybuje, tego zachęcam do subskrybowania, do obserwowania mnie na Instagramie, bo efekty dzisiejszego filmiku będę Wam pokazywała właśnie na Instagramie, na stories, żebyście dokładnie mogli zobaczyć, czy to wszystko działa. Także do zobaczenia! <laughs>